No i dobra. Witamy pod maską. Ała, zawadziłem właśnie o maskę. No ale dobra. Także zabieramy się za robotę. Pokrywa zdjęta. Tutaj przyszły mi nowe te nasadeczki. Tamta jest dla taty w sumie, bo jedną tam zgubiłem, a mniejsza. To jest ta odpowiednia. I to jest Torx 40 z firmy Wera. Zainwestowałem w <laughs> mocniejszego z nadzieją, że po prostu no wytrzyma, bo ten z Neotoolsa po prostu mi się tu ułamał, niestety. Także bierzemy się za robotę. Dobra. Chwila prawdy. Proszę cię, nie pęknij. Jebła. Ten dźwięk był taki niepewny, czy to jest śrubka, czy nasadka. O, poszły. No. I co ja mogę powiedzieć? Firma to jednak no firma, nie? Jednak coś tutaj zmienia. Kurde no. Że tam to mnie poszło, to mnie trochę boli. Bo nieźle mi to opóźniło robotę. O, w mordę. O, poszło. No. I to jest tutaj cała filozofia. Ten oto element jest do wymiany. Tylko pytanie, czy on ma tu jakieś swoje specjalne miejsce, czy nie? Najgorszą robotą w tym wszystkim to nie jest wymiana tego uszczelniacza, tylko czyszczenie tej pokrywy, nie? Jest tu tyle silikonu, że weź to obczyść. Tutaj już tak w miarę to już wygląda. Wiadomo, to jeszcze jakieś małe skraweczki zostały. To wezmę brake cleanera na szmatkę i to ładnie wszystko wypucujemy, żeby to jakoś wyglądało. Ale no te zakamarki też jeszcze, o Jezu, ciężko naprawdę. To trzeba liczyć w godzinie dwóch roboty, żeby to doprowadzić do idealnego stanu razem z pokrywą, która też ma tego silikonu napchane ile się tylko dało. Tutaj też wszędzie widać, jak to wygląda. Kilka ciężkich godzin czyszczenia tego i tak oto się prezentuje pokrywa.
Jest no prawie, że idealnie. No prawie no. Igła nie musi być. Ważne, żeby uszczelkę włożyć, trochę dać silikonu na przełamaniach każdych i będzie laleczka. No, tutaj jest ta jakby odma. Tam głębiej to nawet nie było jak czyścić. Trochę z tej strony tutaj jeszcze oczyściłem, czy się dało, ale nie ma co tam szaleć. Jest ładnie. I teraz tylko trzeba zająć się tym oto cudakiem, tym borkiem, który był jeszcze oryginalny. Tutaj macie Saab i numery. Trzeba go jakoś wyjąć, chyba wezmę po prostu imadło i jakoś go wyszarpię. I jak go wyjmę, to mam tutaj część zamienną. O, i tutaj macie o, Professional Parts Sweden. Tu macie numer, to jest ta sama część, tylko już nieoryginalna. No. Jesteśmy na imadle. Bork wyjęty i to się okazuje, ma takie jakby ząbki do mocowania. Dosłownie, o, tutaj są takie te ząbeczki, a nowy nie ma żadnych takich haczyków, mocowań i jest delikatny problem, bo tutaj no właśnie to ma. Idziemy po olej. Dosłownie kapeczkę. Trzeba go lekko nasmarować, mi się wydaje. Co ma być, to będzie. Pik. No więc tak, mamy tutaj to, mamy tutaj to. I robimy cyku pyku. A szkoda, za dużo nawaliłem. I powolutku. A ja to jeszcze ręcznie idzie. Dobra, co ja w ogóle świruję. Ta, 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 ta. Trochę ta, trochę ta. I tak, żeby go ładnie mi tutaj docisnęło. 5 minut roboty tak naprawdę. O Jezu. I to jest właśnie to. 5 minut roboty jest z docelowym elementem, czyli z tym, ale żeby zrobić to, to tak, pokryweczka, uszczeleczka, wszystko wokół trzeba porobić. I to o wiele więcej czasu zajmuje niż sama ta wymiana, co widzieliście przed chwilą. No takie są realia. Amerykański filmik widziałem, jak gość robił właśnie Saaba.
I tam właśnie był też ten silnik. Tutaj jak widać macie taki ząbek, a tutaj go nie ma. A tu jest. I tutaj przechodziła taka pompa. Na ta mocowanka tutaj. O. Tu macie trzy śrubki. No tu więcej jest. I tu jakaś taka pompa, nie wiem jak określić. Ale coś tu było podłączone do wałka rozrządu. O, w mordę. Pękł mi. O Jezu, taka tubka wielka mi pękła. W pizdu. Coś mi się nie zgadza. Ta uszczelka. O, teraz, dobra. Jest. Jest. Mamy to. Teraz trzeba się zająć skręcaniem tej uszczelki. Czy pokrywy. Więc idziemy tutaj, bierzemy pyk, nasz smarunek, bierzemy szmatkę i trzeba będzie je trochę obczyścić. Albo po kolei w sumie. Wszystkie są już nałożone, także przekręcamy dynamometryk na 15.
Na broku, tak się obrócę, będzie lepiej widać. O, tutaj na broku, no delikatnie nam silikon wywaliło, ale to właśnie może i dobrze.
Fit the ignition discharge module turbo. Nie wiem, czemu to jest napisane turbo w ogóle, ale tak, to chodzi o kasetę i on się skręca
tymi śrubkami tutaj na 11 Nm. Kaseta siedzi, pokrywa siedzi, bork, czyli główna część odcinka, również jest założona i póki co jest suchutko, nie cieknie, bo jeszcze nie był odpalony. I co? Zostaw subika, napisz komentarz, co zrobiłem źle, bo na pewno taki się znajdzie. <laughs> I do zobaczenia w kolejnym materiale. Siema. A w kolejnym odcinku będzie montowana rozpórka, odma, chłodnica, wymiana oleju i dołożenie czujników do środka. I coś tam jeszcze będzie. <laughs> Do zobaczenia.